No ale no co jest fajne w tym, że y, kobieta wychodzi za mąż? No. No tak, ale no to myślę, że nie jest nic takiego, żeby się tym chwalić, prawda? Wynajmujemy mieszkanie, tak. Znaczy jesteśmy w trakcie urządzania, tak to powiem. Jest jeden duży pokój, jest sypialnia i jest y, trzeci pokój, ale połączony razem z y, kuchnią. Y, Jest duży balkon, przedpokój, łazienka. Znaczy światło jest y, jasne, ponieważ mamy duży balkon, dużo okien, o. I światełko daje to ciepło, prawda?
Zanim jeszcze odeszłem z domu, to już przepiłem całe pensje. Może nie wynosiłem z domu, no, no ale to jest, to jest jedno i to samo, nie? I ostatnio, ostatnio to przepiłem całą wypłatę i się wstydziłem do domu przyjść. Po prostu wyszłem jak stałem. Nie? Z takim z kuzynem, trochę tam murarzem, to z nim się załapałem to do pracy. No to później zacząłem tak trochę, gdzieś jak miałem trochę grosza, wynajmować mieszkania, nie próbowałem. No ale starałem się, ale co zarobiłem, to też wszystko przepiłem. Nie? Tak, tak. To już, a ciągłego picia to były trzy cztery lata, to było ciągłego tak praktycznie codziennego. Nie? No to trzeba mówić, że wszystko się piło, nie? Co jest na spirytusie, to wszystko piłem. Na przejściu stanąłem na pasach, a dopiero mi poczuł ode mnie alkohol. I to było przydużo trochę. Ponad trzy promile alkoholu było.
Na pewno nie chcę mieć y, dzieci. Może po prostu za dużo przeszłam w dzieciństwie i dlatego. Znaczy w stanie byłabym, ale no... No jestem nastawiona do tego, że to nie jest dla mnie, ale oczywiście lubię zajmować się dziećmi. To nie ja wszystko popsułam, tylko moi rodzice. No nasze moje relacje z rodzicami już parę ładnych lat są bardzo negatywne. No i myślę, że to nie ja powinnam robić pierwszy krok, żeby było dobrze.
Mhm.
Także nie mam z nimi kontaktu. Jeśli chcieliby się spotkać i porozmawiać, myślę, że bym się zgodziła.
Mhm. A wesele? Zaprosisz ich na ślub?
Nie.
Panie Andrzeju, przyniesie pan jeszcze na tą obiadokolację, na jedną osobę dodatkowo.
A z tego pan przywiezie... Marchew jest.
Jest.
Pietruszka przywiózł pan.
Jest.
Włoszczyznę też pan przywiózł. Czyli z dużego magazynu już jest wszystko.
No nie, aby dla tego jednego chłopaka, nie?
No to już dlatego dla tej jednej osoby i wtedy pójdziemy do chłodni.
Dobrze. Nie chcę być darmozjadem, jak to się mówi, nie, bo ja pracowałem całe życie i ja jestem pracownik, ja tam się tego nie wstydzę, ja każdą pracę zrobię. Przeprosić naprawdę jeszcze nie było, nie? Nie było takich, ale ja tak sobie postanowiłem właśnie, jak postanowię naprawdę do domu wrócić, to w pierwszej kolejności to muszę zrobić.
Tylko wtedy uda nam się pojąć, jak wielkim cudem jest życie, gdy będziemy gotowi przyjąć niespodzianki, jakie niesie nam los. Bowiem każdego dnia wraz z dobrodziejstwem słońca Bóg obdarza nas chwilą, która jest w stanie zmienić to wszystko, co jest przyczyną naszych nieszczęść. I każdego dnia udajemy, że nie dostrzegamy tej chwili, że ona wcale nie istnieje.
Córki Monika i Dominika. I wnuczek Hubercik.
Wmawiamy sobie z uporem, że dzień dzisiejszy podobny jest do wczorajszego, do tego, co dopiero nadejdzie. Biada temu, kto usłyszy te słowa, bo uwierzy w cud dopiero gdy magiczne chwile życia odeszły na zawsze.
Wrócę, ale jeszcze to chwilę musi potrwać. Nie? Ja mówię, ja będę gotowy, to mówię, wrócę.
Mam na imię Agnieszka, mam osiemnaście lat, pochodzę z Brodnicy. Na razie nie mam celu, do którego tak konkretnie zmierzam.
Come see what we all talk about.